Cześć. Jakaś piąta dwadzieścia. Nie spałem całą noc, bo nie mogłem wytrzymać, że nie przeczytałem do końca książki, że nie wiem dokładnie, co napisałem. Trzeci raz już czytam książkę. Pierwszy raz jak ją pisałem, drugi raz przed wydaniem, no i po wydaniu trzeba znowu to zrobić, żeby tak naprawdę wiedzieć, co się napisało i być świadomym tego. Już podkreślałem ołówkiem różne rzeczy, których nie pamiętam, bo wtedy bardziej zapamiętuje twój mózg, bo więcej zmysłu zapamiętuje. Wiesz, widzisz, ruszasz ręką, czyli motoryka, i jeszcze ołówkiem, czyli kolor na przykład, czy na przykład kolorami możesz sobie przecież jest więcej zmysłów, więc bardziej aktywizuje się więcej drogów, dróg neuronalnych w mózgu, więc lepiej to zapamiętujesz, czyli jest, jest silniejsza jest neuroplastyczność, a dokładnie neurotrofina, która aktywizuje iskrę, tak jakby w pobudzeniu albo hamowaniu neuronów, które się łączą przez synapsy. Ale to nie o to chodzi. Jestem wyspany, wypiłem właśnie herbatę. Zaraz się będę powoli zbierał. Już mam garnitur, koszulę, krawat uprasowane, wszystko. Pastowane buty, ale nie o to mi chodzi. Porównanie takie inne, nie? Kupujesz samochód za dwieście, trzysta, dwadzieścia tysięcy, trzydzieści, nie? Pół miliona. No jesteś tak podekscytowany, jeszcze za gotówkę to kupiłeś, nie w kredycie. Jesteś podekscytowany nawet posiedzieć w nim, nie? No nie wiem, bagażnik sobie otworzyć i wpakować parę rzeczy, że jest większy bagażnik niż kiedyś. No po prostu się cieszyć, nawet nie, że puszczać na filmik na YouTube'a, czy na Face'a, czy w ogóle na Instagrama, nie? TikToka, tylko po prostu cieszyć się sam dla siebie. I dla mnie to jest cieszenie, nie będę z tego miał milionów, ale żeby chociaż stu osobom pomóc. Pierwsze wydanie to jest trzysta książek. Nie chwalę się, ale od piątku, a jest wtorek, trochę się już sprzedało ode mnie. Zapraszam na priwa, jakbyś chciał ode mnie kupić, czy chciała z autografem, to można ode mnie. Czy ta książka jest fajna? Ja już parę błędów znalazłem. Nie dla każdego. Ona nie musi dać ci mądrość i od razu rozwiązanie. To jest tylko przykład. Ty musisz zmodyfikować to do siebie, do swojej filozofii, do swojego życia, do swojego wychowania, do swojej sytuacji życiowej, bo na każdego działa co innego. Naprawdę. Jest to książka coaching. coaching. Pierwsze rozdziały to są coaching, ponad czterdzieści rozdziałów. Później jest neurobiologia, trochę fizyki kwantowej, wtrypie, wtryniane, praktyka ponowoczesnego Sokratesa, czyli jak ja tą teorię, tą naukę zrozumiałem i ubrałem w swoją praktykę i tak jakby co ona mi dała. I bogactwo to nie są materialne rzeczy. To nie jest wypłata co miesiąc pięćdziesiąt tysięcy, czy nawet pięć tysięcy. Nie musi być tak, ale najlepszą inwestycją to i Krzysztof Król, Mateusz Ga-, Ma-, Grze, Mateusz Grzesiak, czy Jan Gajos, czy jeszcze innych fajnych <coughs> fajnych mówców mówiło, że to jest najlepsza inwestycja. Roz-, inwestycja w siebie, w rozwój, rozwijanie jakiejś hobby, pasji, umiejętności, motoryki, wracania zwykłej grypy tygodniowej, czy, czy temperatury tyg- przy, ty, przez cztery dni. Po prostu. Ja ostatnio miałem, to możecie zobaczyć filmik, jak szedłem do Sporka, do Boże, do Etosu, na siłownię. Na saunę wtedy szedłem, bo nie miałem też się, byłem chory. Miałem trzydzieści osiem stopni gorączki. Na drugi dzień poszedłem do sauny na trzy cztery seanse, chyba byłem, nie wiem, z czterdzieści minut z przerwami w saunie. Nie mówię, że od razu byłem cały zdrowy, ale temperatury nie miałem na drugi dzień. Leki dalej brałem te, co miałem. Nie miałem antybiotyku i mi pomogło. Kiedyś po morsowaniu w ogóle nie miałem leków. Z trzy lata temu to było. Przywiało mi łopatki, pamiętam, w Bystrzycy nad zalewem, w Lublinie, przy tamie. I właśnie poszedłem do, wtedy do Spa Orkana. Właśnie na pływanie, bicze wodne, sauny. I to jest lepsze, bo nie ma skutków ubocznych. Każdy, a każdy lek ma. Nie mówię, że nie ma co brać, nie? Że wszystko naturalnie, bo nie ma co ukrywać, nie, wszystko, nie ze wszystkim się da wygrać. Ale o tym w książce Życie Boskie po Nitroksie. Zostało mi jeszcze osiemdziesiąt stron. W nocy przeczytałem dziewięćdziesiąt stron prawie. Ale inaczej się skupiam. To prawda, że wstałem wczoraj, w poniedziałek, gdzieś o, przed ósmą. To prawda, że muszę się bardziej skupiać, bardziej aktywować więcej części mózgu, neuronów, dokładnie, żeby się, żeby zrozumieć to, co czytam. Co z tego, że czytam swoje myśli, swoje pisanie. Nieważne. Ale jest fajnie. No i co? Dzisiaj jadę na Wyższą Szkołę Ekonomii i Innowacji, żeby pogadać o absolwencie. Właśnie w S E I. Zobaczymy, może coś wykminimy. Może wywiad ze mną zrobią, albo ja z nimi, nie? Do T V N u też wysłałem książkę. Tylko muszą mi kartony przyjść. Po co? Nie wiem. Po prostu. Spróbować. Czemu nie? To nie kosztuje dużo. Jak do Stanów Zjednoczonych na Florydę w, w lada dzień wysyłam książkę, bo właśnie już jedna osoba się odezwała. Typ, który ma siedemdziesiąt dwa lata, jest na emeryturze już dużo lat i trzy razy w tygodniu gra w tenisa. To chyba trochę dziwne jak na ten wiek, nie? Nie powinien siedzieć i czekać na emeryturę i oglądać telewizję? Nie wiem. Mam nadzieję, że ja tak nie będę też robił.
Dzięki, że mnie słuchacie, że dajecie lajka, jakiś komentarz, zawsze to więcej wyświetleń, nawet miły hejt też się przyda, bo wtedy wiem, że słabo nagrywam, bo się uczę tego. Lubię mówić na żywo, wiecie, łatwiej mi to jest. Bo wtedy jest kontakt, wtedy człowiek, studenci na przykład, czy jacyś ludzie, wykładowcy, studenci, szkoleniowcy, zawsze jakaś reakcja była. Wiesz, coś powiedzą, coś tego, coś tego, ja im to zmodyfikuję, wytłumaczę jeszcze raz swoje skrótowe myślenie, bo tak też to mam, ale o tym kiedyś opowiem więcej. Trzymajcie się po, co najważniejsze, tabasco ostry. Miejcie dzisiaj piękny, wspaniały, ciepły, miły, suchy, niedeszczowy. Chociaż mgła słyszałem w Lublinie będzie. Tata właśnie szykuje się do pracy, bo jest taksówkarzem. Fajnie, że można z wami pogadać. Trzymajcie się ciepło. I co najważniejsze jeszcze raz, miejcie dzisiaj wspaniały dzień. Cześć.